Mimo niskich cen skupu mleka są jeszcze hodowcy, którzy inwestują i rozwijają swoje hodowle. Wśród nich są Aurelia i Andrzej Pszczółkowscy z miejscowości Strzelnia w województwie mazowieckim, którzy pod koniec marca zaprezentowali nową oborę wolnostanowiskową. Budowa obiektu przeznaczonego dla stu sześćdziesięciu krów dojnych oraz sześćdziesięciu jałówek cielnych lub krów zasuszonych trwała niespełna pięć miesięcy. Został on wyposażony między innymi w boksy legowiskowe wyłożone gumowymi matami o grubości trzech centymetrów oraz poidła wannowe i czochradła elektryczne. Dojem krów zajmą się dwa roboty udojowe firmy DeLaval, a pozyskane przez nie mleko trafi do zbiornika o pojemności dwunastu tysięcy litrów. W trakcie odbioru i mycia zbiornika głównego mleko trafi do zbiornika buforowego o pojemności sześciuset litrów. Dodatkowo obora została wyposażona w podłogę szczelinową, z której odchody będą zgarniane automatycznie przez robota. Trafią one do kanału gnojowego o głębokości dwóch i pół metra, w którym znajdują się dwa mieszadła napędzane silnikami elektrycznymi. Cała inwestycja, począwszy od przygotowania terenu pod oborę poprzez jej budowę i wyposażenie, pochłonęła cztery miliony złotych netto.